Mhm.
To się otwiera przestrzeń na Familoka. Opowiedz proszę o tym, jak urodził się Familok.
Wiesz co, to w ogóle jest też taka niesamowita historia, bo ja rok wcześniej, zanim otwarłam Familok, byłam tutaj, nie wiem, może wam nawet jakoś pokażę. Słuchajcie, jak tu jest pięknie. Nie wiem, czy będzie to widać, ale tu jest właśnie Nikiszowicka Starówka. Nie wiem, czy to będzie widać.
Tak, pięknie.
W każdym razie, w każdym razie ja tutaj, to stąd pochodzą moi pradziadkowie, Maksymilian i Anna. Tu jak byłam, a oni żyli prawie do stu lat, więc ja u nich z podstawówki chodziłam sobie do domu i tak dalej. I często tu przyjeżdżam, to jest taka, takie bardzo fajne knajpki, dobra kawa. No i, i wsiadłam na wprost okien Familoka w pewnym momencie i mówię, Boże, tu chciałabym pracować, tu chciałabym otworzyć pracownię moją psychologiczną. Jak skoń-, ja byłam jeszcze na ostatnim roku studiów, więc już tak wybiegłam znowu przed szereg. To, co ci mówiłam, Karolina, że biegnę i nagle się oglądam, gdzie ci pozostali. No ale się okazało, że mnie nie było stać wtedy, bo ba-, bardzo była zaporowa cena i musiałam się wycofać z tego. I w-, wtedy rok temu, kiedy byłam właściwie w Norwegii, pracowałam non-stop, nie mogłam wrócić, bo był lockdown i, i w ogóle tam, ale udało się, było taka tygodniowa przerwa, że akurat na swoje urodziny, bo mam w lipcu urodziny dziewiętnastego, przyjechałam do Polski i z moją mamą przyjechałam tutaj na Nikisz na kawę. I siedzę na wprost tych okien na wynajem. I ja mówię, dobra, no to Boże, może, może to jest do wzięcia. I dzwonię do tych ludzi, bo miałam ich za, zapisanych w, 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 na telefonie i oni mu, i odbierają sobie, mówią, dzień dobry pani Dominiko. Tak jakby na mnie czekali. No mówię, no, ja chciałam ten lokal, czy on jest na... Tak jest. No i cena była dużo lepsza, bo lockdown robił swoje.
Mhm.
I jak weszłam, wiedziałam, że muszę to zrobić, chociaż był to dla mnie duży wysiłek. No ale otwarłam tu pracownię, zaczęłam, zaczęłam pracować jako, jako psycholog i zaczęłam też robić warsztaty ustawieniowe tutaj. Od niedawna również psychogenealogiczne, bo bardzo mnie interesuje trauma międzypokoleniowa, a tu psychogenealogia daje też bardzo fajne narzędzia.
No i powiem szczerze, że jak wyrzucili, w, w, że jak fundacja nie mogła działać w szpitalu, bo, bo było tak trudno, tak, nie można było wchodzić, a mamy tam biuro, to też tutaj działała w Familoku, więc, więc Familok też przygarnął fundację. Bardzo dobrze się tu czuję i cały czas przychodzą do mnie ludzie właśnie y, głównie y, po traumach. I to traumy związane z, z chorobami, z wypadkami, z, z trudnym losem. Yy, dlatego stąd też ta moja psychotraumatologia. I tak się wszystko to szyje wspólnie.
Oj, tak mi przychodzi, żeby powiedzieć teraz, wprawdzie tytuł dobry, od Spiny do Familoka, ale jednocześnie mi przychodzi od Spiny do inspiracji. Dominiko, ty teraz działasz przez inspirację, tak to poczułam bardzo. Zupełnie inna energia, gdy mówiłaś o początkach swoich Fundacji Spina i zupełnie inna energia, jak teraz mówisz o swoim dniu codziennym, czyli o dzisiaj.
Mhm.
Tam to jest, bo dałaś temu życie, ale to już jest dojrzałe, to już chodzi na swoich nóżkach. Ty tylko doglądasz i karmisz, że tak powiem, już z perspektywy innej, ale wyraźnie widać ciebie w Familoku, czuć to żywe.
Wiesz co, i też bardzo dużo emigrantów do mnie trafia i w ogóle to są, to są, to jest moja ukochana grupa, ludzie, którzy mieszkają, Polacy, którzy mieszkają na migracji, bo ja wiem, jak to jest mieć ten dylemat, gdzie ja jestem, skąd ja jestem, gdzie jest mój dom, tak?
A.
Ale przecież tam w tej Polsce jest tak beznadziejnie, bo to, bo tamto, polityka i tak dalej, ale jednak tam się czuję, no, tożsamościowe, ogromne, nie, dużo energii często zużywa się na to. Też ci, którzy wrócili do Polski i to też nie jest takie ciekawe i nie jest takie do końca, nie, zrobili ogromny wysiłek, a się okazuje, że no nie wiem, czy ja jestem w domu, skąd ja jestem.
Nie pasują.
Tak, ja już nie jestem stąd do końca, ani stamtąd, ani stąd, ni pies, ni wydra. Po norwesku się mówi verken fisk eller fugl. Kim jestem? To bardzo, bardzo takich ludzi do, zapraszam do Familoka, bo tu jest dla nich miejsce, tu chciałabym, żeby się czuli dobrze i żeby mogli, że, chciałabym bardzo pracować z, z, z coraz bardziej, coraz więcej z tą, z, z tą grupą.
Ale czemu o tym powiedziałam, bo nawet nie wiem dlaczego. W każdym razie, jeżeli mówimy o Familoku, to rzeczywiście jest tak, że ja bardzo lubię tu po prostu być.
O inspiracji to było.
Tak, okej. <laughs> No to...
Od inspiracji do tego, co lubisz. Ja też pomyślałam, że wielokulturowość widać też za tobą w twoich figurkach.
Mhm.
To jest też twoje dzieło i to była piękna sprawa.
Tak.
Zdaje się, że to też jest na YouTubie filmik, prawda? Z tymi figurkami, jak ustawialiśmy świat, a właściwie ty.
Ustawienia, tak, no nie, ustawialiśmy wspólnie z całą szkołą. To było dla mnie tak ogromne przeżycie. Po pierwsze dlatego, że po pier- pierwszy raz ustawiałam taką dużą grupę. Czułam się bardzo pod taką presją, swoją własną, bo to był mój pomysł, tak? Ale też wy, każda z was, właściwie ta nasza szkoła, każda z was mająca taką dużą jakość, nasza superwizorka mająca taką dużą jakość. I teraz ja sobie tu stawiam, czy w ogóle nam to technicznie wyjdzie i tak dalej. Ja pamiętam, że ja miałam czerwone kolana przez kilka dni później, bo ja na cztery, przez cztery godziny na kolanach klęczałam na tej mapie i ustawiałam, ale to był wspaniały coming out dla mnie, taki jako ustawiacz. Dał mi to, dało mi to taką siłę, że teraz się w ogóle nie boję robić czegoś online, hybrydowo, na miejscu i tak dalej. Nie mam takich ograniczeń, nie?
Jeszcze mi przychodzi, że to było pokazanie twojej jakości. Przecież my się nie znamy całe życie i w momencie, kiedy wprowadzono lockdown, nikt nikogo nie może widzieć. Dominika organizuje coś, co nikt jeszcze nie widział, ustawienia online na kilkadziesiąt osób, ustawiamy świat. Po prostu to jest to, co opowiedziałaś.
Mhm.
Jak jest, nie chcę powiedzieć, że to było trauma, tak? Ale był problem, to dla Dominiki było doładowanie akumulatorów, aha, trzeba coś wymyślić.
Pokażę Ci, Karolinko, moją ostatnią figurkę. To jest e, wiara.
Tak, widziałam na Facebooku.
Wiara.
A ja ci pokażę moją wiarę.
Wera. Mhm. O. <laughs> No tak.
A wiesz, że teraz mi uświadamiasz, że moja wiara się pojawiła po twojej?
W podobnym czasie.
Samo mi wpadło do mojego organizerka. I tak zostało.
Mhm. Wiara, twoja wiara to ziarno.
Wiesz, ja jestem z rodziny, gdzie chodziło się do kościoła i ja byłam bardzo rozmodlona i dla mnie taki symbol jest bardzo jednoznaczny, a jednocześnie wielowymiarowy.
Mhm.
No.
Mhm.
Jeszcze złote to patrz. A jak się ma twoja wiara, twoja figurka?
Mhm. Wiesz co, moje figurki teraz jest tak, że może dlatego właśnie, że ustawiałam te figurki robiłam, które, te, które tam z tyłu widzicie, te kolorowe, to większość, bo nie wszystkie, robiłam pod was, pod szkołę. W tym sensie był temat, była osoba i ja y, miałam ją z tyłu głowy cały czas, kiedy, kiedy robiłam tą figurkę. I teraz, kiedy robię figurkę i przychodzi do mnie temat, to przychodzi najczęściej z osobą. I to akurat pozdrawiam, nie wiem, może Ania będzie oglądała, moja koleżanka z, ze szkoły psychotraumatologii, był temat, była nasza rozmowa i ja powiedziałam, ja muszę zrobić figurkę. I to jest właśnie Ania, Wera właściwie, Wera, Ania i ten temat, który ona ze sobą przyniosła, czyli ufności, wiary, zaufania. I to jest też takie fajne, bo jak ja ustawiam teraz tymi figurkami, Karolina, to ja widzę, wy cały czas jesteście ze mną i ta jakość, ta wasza jakość, tak? Ty byłaś, pamiętam, ty byłaś wtedy Niemcami i, i mam tą figurkę tutaj i ona jest czasami w ruchu i wtedy jesteś ze mną.
Tak.
Ta jakość twoja, tak? Twoja jakość, ta, którą wtedy zaprezentowałaś, bo też pewno ona jest różna, nie? I, i zmienia się, ale ta właśnie tamta.